Masz dosyć słabego dropu? Ustrzel niesamowite skiny w najnowszym evencie Kiss or Slam na CaseDrop kropka e u. Sprawdź najnowsze gry eventowe. Pula nagród to aż trzydzieści tysięcy złotych. Nie czekaj, wejdź na CaseDrop kropka e u już teraz.
Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny odcineczek z Case Dropa i Mordy. Dzisiaj gruby opening, bo aż kasy to mamy dziewięć koła. W ekwipunku jeszcze więcej, bo udało mi się tutaj <clears throat> nazbierać. Mordeczki. Evencik Kiss or Slam e, cały czas trwa, jeszcze siedem dni, więc warto zbierać serduszka i wykorzystywać je lub zbierać i wygrywać nagrody z rankingu. sto pierwsze miejsce zdobywa nagrodę o łącznej wartości trzydziestu tysięcy złotych. Więc, a jak je zbierać? Otwierając skrzyneczki czy doładowując konto, wbijać na Facebooka, Instagrama, zdobywać free skiny. Eee, sorry. Ile mamy w ogóle? trzy tysiące sześćset. Dobra, otwórzmy sobie tutaj, o. Czemu by nie? E, dzienny bonus dwadzieścia cztery godziny możecie śmiało odbierać i, i ten, e, śmiało odbierać i zgarniać darmowe pieniążki, czy też skiny. Patrzcie, jak blisko Frontside Misty, który będzie za niedługo do wygrania u mnie na kanale, więc warto śledzić. Pierwszy link w opisie, mój reflink z kodem NikooO przez strzał macie plus trzydzieści złotych przy doładowaniu, jak i skrzyneczkę Silver jeden. Giveaway sześć godzin dzienny, tygodniowy i miesięczny na stronie, a dzisiaj, skoro mamy taki balans, czemu by nie zaszaleć z czymś droższym? Więc wbijajmy może tutaj. Um, zakochana para, jakaś koska dla wujasa. Bardzo by się przydała. Ogólnie czerwono wleciało, ale czy nam to profit da? Chyba nie. czterysta pięćdziesiąt siedem w ogóle. Jo pierdyle. To gruby. Ej, znowu nie włączałem dźwięku. Czemu ja mam zawsze problem z dźwiękiem? Zawsze zapomnę. E, tutaj już troszkę lepiej, ale... Ale, ale... Nadal jest minus. Dobra, jeszcze raz. Oj, coś nie dajesz, coś nie dajesz. Nie chcesz dać. I jest kosa! M dziewięć, tak? Uuu, la, la. Ach, no wam powiem, no to jeszcze raz. Ale ładna kostka siadła. Tania ona jest, kurde, pięćset złotych tylko. I tutaj nic, A W P ewentualnie. Dobra, jeszcze raz, czemu by nie. Jeszcze raz. Trzy stówy w plecy. Daj jeszcze jedną. I znowu dźwięku nie włączyłem. Nie, włączyłem. Oj, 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 oj. Lora. Tylko że ja nie miałem na słuchawkach dźwięku. trzysta. Już bliżej zera, ale nadal w plecy. Dobra, yy, zakochana para, to może to teraz. Ogólnie promocje widzę wleciały na te skrzyneczki. trzysta dziewięćdziesiąt złotych. Tu może jakaś kostka dla wujasa.
No dzisiaj mamy, mamy od groma pieniążków i bajo, y, bayonet, y, Bowie Knife, y, Autotronic i to jest dopiero proficik. Essa, jeszcze Whitefire. <laughs> No to dawaj, już dwie kosy trafiliśmy, kurwa. Grubo. I tutaj też fajnie wyleciało. Tu zarąbiście wyleciało, jak daje, dawaj jeszcze. O, będzie upgrade'owane. Coś, coś spróbujemy grubego wyciągnąć z tego upgradera. No tu już słabiej. Dobra, jeszcze jedną szansę, masz ile mamy? Pięć koła, dobra, jeszcze trzysta sześćdziesiąt, prawie zero. Ostatnia szansa. Żeby dać wujasowi jeszcze jedną kostkę. O, mam na nosie. E, ajajaj, no nie siadło. W sumie, ej, źle nie dajesz. Źle nie dajesz. Dobra, więc co? Po kolei z tych chyba najdroższych skrzyneczek lecimy po razie. Dobra, dwadzieścia pięć procent na knajfa. Dawaj mi. O Boże, ale wstyd. Gamma Dopplerka byś mogła dać, a nie nawaję tylko. Dobra, w plecy. I to mega w plecy. Następna. Mówię, otwieramy najdroższe skrzynki. Cztery będą jeszcze i lecimy z tym upgrader. Bum, siedemset złotych. Tutaj kosę dla wujasa. Albo cokolwiek, żeby był profit. To będzie na upgrader. I tyle kos, ale full injector. I chyba za trzysta, co? czterysta. O, ale ładnie siadło. Ja takie, jak takie openingi to ja uwielbiam, wam powiem. Już bez żadnego tego można się sobie e, przestać otwierać upgradera, ale spokojnie, mamy taki balans zrobiony, że och, jak zabrało. Tego butterfly'a to jest tak ciężko trafić w tej skrzynce, jeszcze go nie trafiłem. Wszystko trafiłem. Oprócz tego Dopplera butterfly'a wszyściutko trafiłem i to nie raz już. O, kosa jest. Ale cholernie ciężko jest dziadostwo trafić. Git. tysiąc trzysta. Raz miałem tylko otworzyć. I ostatnie kliknięcie w tanio skóry nie sprzedam byczki. Bum. tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Ta skrzynka można porobić w sumie. Trzy kosy, okej. Unitadzik, okej. Okej, okej. Kurde, każde kliknięcie profit. dwa czterysta. sto procent profitu. <laughs> O kurde, o kurde. Mieliśmy ile? osiem. Patrzcie, mam czterdzieści tysięcy tu. <laughs> Profit już jest, już jest proficik, mordy. dziesięć kanta, dobra. Lecimy z tym na upgrader. Dobra, zaczynamy od... A może nie, dobra. A może tak, może tu. Dobra, tu. Eee, lecimy. Grube upgrade'y, grube upgrade'y. Dobra. A, pom, pom, pięć razy. To bym chciał przygarnąć. To bym chciał przygarnąć. Wydaje mi się, że może tu gdzieś siądzie, co?
Przeleciała mnie. Aj, blisko było. Dobra. <clears throat> Jeszcze nie jest źle, bo to, to te tańsze były. E, dobra. Tutaj jeszcze też tanioszkę raz i później te grube zrobimy, upgradery. Nagrywa się w ogóle? Nagrywa się. Razy dziesięć. Butterfly, Dopplerek i tu. Marble, fejdzik, marble fade. No i teraz siadło tu, gdzie chciałem. Ach. Dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Chyba stracimy te dziesięć tysięcy, tak o. Ile tu mamy? sześć koła. pięć razy dwa. sześć koła. Dołóżmy do tego jeszcze, co można. I robimy sobie tego. Dobra, tu musi siąść tu. Szybko. Doleć! Mamy kuła kambitarowe. I tak jest. Już jest proficik, mordeczki. Dobra, teraz to resztę upgrade'ujemy. Już jest gruby już profit, mordy. Dobra. Razy dziesięć. Gamma Dopplerek. Wlatujemy tutaj. Szybko, pół. Nie, nie siedzi. Już nie siedzi, widzę to. Już tutaj ten upgrade to jest tak rozgryziony, że to jest szok. Ale dobra. Kurczę, bo już zostały same śmieciuchy. Dobra, bum. Stajemy. Już same śmieciuchy zostały, ale jest git, jest zarąbyście. Mieliśmy osiem kanta, mamy dwanaście. A, bo to już ostatnia strona. No dobra, spoko. Wiecie co? Skoro mamy jeszcze tyle siana, ile tu mamy? czterdzieści dwa tysiące. Eee, sprzedajemy tego karambita. Jeszcze raz. Wlecimy może w knajfy. Knife V dwa. dwa dwieście. Cztery razy otwórzmy. <clears throat> Cztery razy. Uff, ale syf. Ale syf. Cztery razy. Raz. Dwa. Kurde, zaraz pozbędziemy się tych pieniędzy. Talon. No ale nadal syf. Dwa. Trzy. Patrzcie, zaraz kasy nie będzie. I jeszcze raz. I to, co zarobiliśmy, stracimy pewnie. <laughs> Kurczę, szkieleton, ale to... I Ursus w sumie, to tam jest coś warty jeszcze. Okej. I ostatni raz. Ostatni raz byczki. I lecimy z tym jeszcze raz na upgrader. Grube dzisiaj, dzisiaj gruby, grubiutki opening. O Boże. Zero, zero profitu z tego było. Dobra. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Razy pięć, razy dwa i wracamy po naszego karambita. Musi siąść tu w końcu, no musi. Szybko. Dobra, mamy go. Jak nic go mamy. Leć, leć, leć. Tak jest. trzy tysiące dwanaście można. To, ale dzisiaj siada, ale dzisiaj siada. Jeszcze patrzcie, ile mamy tu siana.
No co, The, The Prince'a, no, The Prince'a do kolekcji, The Prince'a do kolekcji. Ej, mamy go. No nie mów, <laughs> ale siadło! <clears throat> O, z ośmiu tysięcy, z ośmiu tysięcy mamy, powiem wam szczerze, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia siedem tysięcy. <laughs> Haha, ale grubo poleciało. No nic, mordy. Ej, no nieźle, nieźle. Mamy w ekwipunku pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale siadają upgrade'y ostatnio. No nic, no to, to zaszalejmy jeszcze z tym może, co? Zerujmy do końca dwa razy jeszcze, otwórzmy i będziemy kończyć odcinek, bo on strasznie długi się zrobił. Ale siada dzisiaj upgrader. Yy, tutaj ewentualnie. Nie wiem, jak to się nazywa nawet. U, ten Classic właśnie. Classic Knife. Dobra, jeszcze raz nas nie stać. Ale yy, na cztery nas stać. I tutaj coś wylatuje fajnego. Żeby zostawić sobie takiego karambicika czy coś. No i gówno, nic nie wyleciało. Dobra. Jeszcze na koniec upgrader. Na koniec upgrader jeszcze. Jeszcze ostatni upgrader. Glosów nie chcę. Co ja bym chciał? Jakaś koska fajna jeszcze by się przydała. Mm, albo o, emeczkę. Fajerska koszka mamy w sumie. To może emeczkę? Emki nie mamy. To... To tak, niech będzie. No nie mów. Nie mów, no zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Ja pierdyle, ale fart, ale fart. Jeszcze mogę to przeciągnąć, ale po co? trzydzieści dwa tysiące tak o sobie na odcineczku. Dzięki za oglądanie, wbijajcie w mój reflink, pierwszy link w opisie. Widzimy się na następnym odcinku. Na razie chyba. Cześć, cześć.